Leci z tego woda! Hej wszystkim, tu Maja, witajcie na kanale Z kopyta wjeżdżam. Dziś mam dla Was filmik, do którego przygotowywałam się przez parę ostatnich tygodni, a może i nawet miesięcy. I Wy w sumie również pomogliście mi w przygotowaniu <laughs> materiału do tego filmu, bo na Instagramie podsyłaliście mi dane zdjęcia, które Was prosiłam. No i jest to film, który w sumie jeszcze takiego nie widziałam na naszym końskim YouTubie, ale za to tego typu filmów jest bardzo dużo na takim normalnym YouTubie, <laughs> jeśli już mam w ten sposób mówić. O co tutaj chodzi? Pewnie kojarzycie właśnie z takich, no nie wiem, bardziej lifestyle'owych i modowych kanałów, filmy w stylu żenady mody i takie rzeczy. I to są dosyć popularne filmy i widziałam, że ludziom się podobają, no więc stwierdziłam, hej, zróbmy coś takiego, tylko że w wersji jeździeckiej. Tak samo jak nagrywałam Obserwatorzy z Instagrama kontrolują mój dzień w wersji właśnie jeździeckiej, końskiej, tak samo stwierdziłam, że ten film można by przerobić na taką wersję. No więc w sumie nie wiem, jak to wyjdzie, ale przez parę ostatnich właśnie tygodni czy miesięcy obserwowałam Instagrama i to, jakie właśnie mody <laughs> jeździeckie się tam pojawiają. No i parę takich znalazłam. W sumie mam dzisiaj dla Was cztery takie, które myślę, że najbardziej są takie, wiecie, jak to się mówi? Jakby nie chodzi o to, co jest zawsze modne, jakieś tam ładne rzeczy, które jakby ludziom od zawsze się podobają, tylko coś takiego jak moda, czyli wiecie, moda jest i wszyscy chcą to samo mieć i w ogóle jest wielki szum, a później, czyli po paru miesiącach, to mija i już jest coś kolejnego fajnego. Pewnie wiecie, o co chodzi. Jeśli nie, no to wszystko okaże się w praniu. Zobaczymy, czy spodoba Wam się taki filmik. A teraz już nie przedłużam i zainteresowanych zapraszam do oglądania. Jednak momencik, jeszcze jedna informacja. Chciałam też zaznaczyć, że ja tutaj jakby nie pokazuję żenad mody jeździeckiej, tylko pokażę Wam właśnie po prostu mody. A to, czy coś jest żenadą, czyli takim kitem czy hitem, to sami ocencie w komentarzach. Właśnie fajnie by było, jakbyśmy sobie w komentarzach trochę na ten temat podyskutowali, tak wiecie, kulturalnie, bez żadnych kłótni, bo każdy ma swoje przecież zdanie i nie ma gorszego zdania, w sensie nie ma czegoś takiego jak złe zdanie czy dobre, tylko każdy może wyrazić swoją opinię na dany temat, także tutaj bez krzyków w komentarzach. Ja też być może w niektórych momentach wyrażę właśnie swoją opinię, ale teraz dobra, ruszamy z pierwszą modą, którą jest futerko. I to futerko wszędzie. Futerka dużo, w sensie futerko na sprzęcie. A więc zobaczcie tutaj zdjęcia, które przygotowałam i które również Wy podsyłaliście mi właśnie na Instagramie.
Jak widzieliście, tego futerka w niektórych momentach było bardzo, bardzo dużo. <laughs> No i jeśli ja już mam wyrażać swoją opinię, no to jak dla mnie, jak jest tak bardzo dużo tego futerka, to już jest niesmaczne. W sensie, tak wiecie, troszeczkę może nie, że kiczowate, ale tak podchodzi to może odrobinkę pod to, bo ja na przykład jestem fanką futerka, to muszę przyznać, więc jak jest kantar z futerkiem, albo podkładka, czy ochraniacze, to dla mnie to jest fajne, to mi się to podoba i też sama zresztą wam tutaj przygotowałam dwa moje kantarki z futerkiem. Jeden jest taki bardziej futerkowy, a drugi taki spokojniejszy. Myślę, że ten kantar, w sensie tego typu właśnie z tymi konikami tu i coś takiego, pewnie też część z Was ma w domu, bo jest on dosyć popularny. No ale chodzi mi po prostu o to, że gdy tego futerka jest tak trochę mniej, w sensie, wiecie, ktoś ma jedną rzecz z futerkiem, czy dwie, czy nawet trzy, no to jest okej. Myślę, że to jest jakby na porządku dziennym, że widuje się właśnie koń w takim sprzęcie. Ale troszeczkę moim zdaniem już się robi właśnie niesmacznie, gdy to futerko jest i na wytoku, i jakby na podkładce pod siodłem, i na ochraniaczach, i na popręgu, tu za uszami, czy na nachrapniku. To już jest moim zdaniem za dużo. I to futerko po prostu przysłania konia, zwłaszcza na przykład na tego typu zdjęciach to widać. W tym momencie też mam takie wrażenie, że jakby to jest, wiecie, futerko z koniem, a nie koń w sprzęcie futerkowym. Więc myślę, że to jest ta różnica, ale jeśli dla kogoś to jest fajne, słodkie, urocze, no to spoko, jakby okej. Tylko myślę, że też już sporo osób, dla nich to też już jest przesada. W sensie, no to za dużo to niezdrowo, ale napiszcie w komentarzach właśnie, co wy sądzicie o takim futerkowym sprzęcie. Kolejną modą są pofarbowane konie, a w zasadzie ich grzywy, a w sumie i konie też, no albo jakieś takie poprzebierane. Zresztą zobaczcie, o co mi chodzi na zdjęciach. Jak widzieliście, jest to dosyć hardkorowe. Przynajmniej dla mnie. I tak jak w przypadku futerka, to tutaj jest też, myślę, podobnie, że dla jednych może być to słodkie, a dla innych... Ja jestem właśnie raczej z tej drugiej grupy. Ja wolę konie naturalne, gdzie może nie tyle, że musi być długa grzywa, kołtuny i brud.
Ale właśnie, żeby jednak, no nie wiem, przynajmniej ten kolor konia był taki naturalny. I na przykład jak konie mają pofarbowaną grzywę, na przykład na różowo, jakieś tęczowe, no to dla mnie jest nie, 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 to mi się nie podoba. Zwłaszcza jeśli ktoś na przykład takie kucyki sobie przerabia na takie kucyki pony. No, dla mnie to jest troszeczkę słabe i no trochę mi wtedy tych kucyków żal. Gdy kucyk ma taką pofarbowaną grzywę, to jednak często, no nie wiem, taka grzywa też, no to nie jest jednak naturalne, żeby jakiś kolor wszczepiać we włos konia. Także no to farbowanie to mi się nie podoba zdecydowanie. Co innego oczywiście, gdy na przykład na półkoloniach jest malowanie konia jakimiś farbkami takimi przystosowanymi bardziej do ciała. No to wiecie, to jest gorąco, zaraz się to z konia zmyje i to jest jakby fajne, jak się jakieś coś takiego robi, integracja i w ogóle, no okej, to spoko. Ale już mówię o takim właśnie pofarbowaniu konia na przykład na jakiś festyn, czy no typowo pod zdjęcia, żeby po prostu było śmiesznie, żeby było dużo lajków na Instagramie, no to to już mi się tak średnio podoba. No ale napiszcie w komentarzach, co sądzicie właśnie o takim przebieraniu i farbowaniu koni. Kolejną, już trzecią modą jeździecką jest golenie koni. No i zapytacie, jak to golenie koni? Przecież konie goliło się zawsze i nie jest to żadna moda. A tutaj może Was zaskoczę, a może nie. Chodzi mi o takie przedziwne, nawet nieco hardkorowe golenie koni. Zresztą sami zobaczcie. Jak widzieliście, dużo zdjęć przedstawia konie ogolone w taką, powiedzmy, ala szachownicę, albo, no nie wiem, jakieś dziwne wzorki. Niektóre konie wyglądały, przynajmniej mi się tak wydawało, tak skojarzyłam sobie, jak jakieś pisanki. <laughs> W sensie, no, jakby koń jest ogolony cały w jakieś dziwne wzorki. No i jeśli już ja mam się wypowiadać, no to dla mnie to jest takie se. <laughs> W sensie, koń, jakby to nie jest taka, wiecie, zabawa golenie koni, bo koni goli się po coś. Nie można sobie ogolić konia, któremu to nie jest potrzebne. Znaczy w zasadzie można, ale no konie goli się nie bez przyczyny. Jeśli jeszcze ktoś nie wie, to konie goli się po to, że gdy koń jest sportowy, czyli trenuje nawet zimą dosyć dużo i po każdym takim treningu jest po prostu spocony, a ma, jak wiadomo, zimą długie włosy i po prostu ta sierść jest długa, no to ten pot jest w tej sierści i ta sierść cała jest namoknięta tym potem i to potem długo schnie, a koń w zimie jest mokry. Co?
A koń zimą szybko nie wyschnie, tylko jednak no troszeczkę dłużej mu będzie zimno, a może przez to zachorować. No i zresztą kto by chciał stać zimą oblany wodą, no wiadomo. No i golenie po prostu ma zapobiec tak długiemu wysychaniu konia, bo jednak jak sierść jest krótsza, no to schnie dużo szybciej i dużo krócej koniowi będzie zimno. I właśnie, żeby nie było zimno też przez to, że jest jakby krótka sierść, to zakłada się derki, tak w skrócie mówiąc. No więc to golenie koni to zazwyczaj wygląda w ten sposób. Czyli koń jest ogolony na takie pasy, gdzie no też ta derka leży i tam, gdzie najbardziej się poci. Czyli no tak zazwyczaj wszystkie konie są golone. Niektóre bardziej abstrakcyjnie, niektóre tak totalnie, wiecie, po prostu są paski takie. No i to jest, powiedzmy, normalne. Ale już taka szachownica na koniu, czy jakieś takie pisankowe wzorki, no to jest już coś dziwnego i myślę, że mało kto z nas widział takiego konia na żywo. Jeśli tak, to wow. Ja przyznam, że nie widziałam. Jedyne, co widziałam na żywo, to konie z czymś takim. I takie coś, czyli właśnie coś w stylu takich My Little Pony, wiecie, że na zadzie jest jakieś serduszko, albo jakieś takie listki, czy na szyi, no to to już wygląda całkiem uroczo, przynajmniej moim zdaniem. No to jest takie, wiecie, też bym wolała konia naturalnego, ale to mi się całkiem podoba. Ale już te takie bardziej dziwaczne rzeczy na koniu są dla mnie dosyć przesadzone i no tak średnio, już trochę mi żal tych koni, ale to już tylko jest moje zdanie. No i też dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim hardkorowym goleniu koni. No i czwarta, już ostatnia moda jeździecka jest troszeczkę w innym stylu, bo nie chodzi tutaj o żadne zdjęcia na Instagramie, a o sklepiki na Instagramie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja przez ostatnie miesiące bardzo, bardzo dużo zauważyłam takich sklepików na Instagramie, które prowadzą dzieci. I jest to coś takiego, nie wiem w sumie, czy wcześniej było ich aż tak dużo, ale ostatnio zauważyłam, że bardzo dużo osób właśnie zakłada sobie takie własne sklepiki, własne marki, gdzie prowadzą takie jakby handmade'owe strony na Instagramie. Tam sprzedają głównie jakieś haltery, uwiązy, smaczki, czyli coś, co bardzo łatwo zrobić własnoręcznie. No i myślę, że jest to całkiem spoko alternatywa. Na zasadzie, no takie dzieci, bo to jednak prowadzą głównie dzieci, w sensie zauważyłam, że tak od 10 do tych powiedzmy 14 lat, to jest taki myślę najczęstszy wiek.
Oczywiście na pewno są też dorosłe osoby, które coś takiego robią, ale właśnie w tej modzie chodzi o to, że bardzo dużo w tym wieku mniej więcej dzieci zakłada takie swoje profile na Instagramie, na których dzieli się swoimi produktami, które robi własnoręcznie. No i moim zdaniem jest to właśnie fajne, w sensie ma to swoje i plusy, i minusy. Plusy są na pewno takie, że te dzieci się jakoś tam spełniają, robią coś kreatywnego, coś, czego jeszcze właśnie nie ma, bo jednak jak się samemu zrobi kantar, czy tam jakiś halter, no to wiadomo, że będzie to takie unikatowe. Mogą też dzięki temu zarobić jakieś tam swoje pierwsze własne pieniądze. Wiadomo, nie są to jakieś tysiące złotych, ale jakieś tam drobne zarobki na pewno są. Więc jakby to jest fajne. Fajne jest, że nie wiem, każdy sobie może coś takiego, własną działalność prowadzić, ale myślę, że warto też zwrócić uwagę na to, że bardzo łatwo z czymś takim oszukać. I ja jeszcze nie spotkałam się jakby sama z taką sytuacją, ale myślę, że już część z Was się spotkała, albo też może niedługo coś takiego powstać, jak po prostu oszukiści. <laughs> Osoby, które będą po prostu oszukiwać i mówić, że sprzedają rzeczy, a tak naprawdę no, tylko wstawiają jakieś tam zdjęcia, będą brać od ludzi ich adresy, pobierać pieniądze, a tak naprawdę no, nic nie będą im sprzedawać, no i po prostu będą kraść. No i myślę, że tutaj trzeba bardzo uważać i tu Was ostrzegam, bo myślę, że do tego bardzo łatwo doprowadzić. Trzeba w takich sklepikach uważać, bo nigdy nie wiadomo, czy ktoś właśnie tutaj Was nie będzie oszukiwał. No ale nie zmienia to faktu, że dla mnie jest to bardzo fajne. Zresztą też całkiem sporo osób, znaczy sporo, chyba z 5 osób mnie pytało z takich właśnie prowadzących takie sklepiki, czy chcę zostać ich ambasadorką. Ja nie zgadzałam się, no niestety, ale jakby mi się to średnio opłaca. No ale jakby widziałam, że bardzo wiele osób też właśnie zostaje ambasadorkami takich sklepów, bo no nie wiem, myślę, że jest to fajny sposób, żeby dostać coś, wypromować, tamta osoba, która to wyprodukuje, się cieszy, że ktoś to chwali. No wiecie, myślę, że to jest całkiem fajne. Nie zmienia to faktu, że trzeba uważać, ale mi się to podoba. No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat takich sklepów, czy też może taki prowadzicie, jeśli tak, to dajcie znać. Ja bardzo propsuję, to jest super pomysł, bardzo kreatywne. No i co? No i to wszystkie mody, które na razie spotkałam.
Być może za jakiś czas, jeśli ten filmik Wam się spodobał, wyjdzie kolejna część, ale wiadomo, wtedy nie w przeciągu tygodnia czy miesiąca, tylko muszę troszeczkę poczekać, żeby tych kolejnych mód się nazbierało. No a na razie to wszystko. Także jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, tak jak mówiłam już wiele razy, w komentarzach piszcie, co na ten temat sądzicie, która z tych mód, tak się to w ogóle odmienia, mód? Która z tych rzeczy Wam się podoba, która nie. Myślę, że jakoś fajnie można sobie na ten temat porozmawiać. A to już wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za oglądanie. No i co? A, czekajcie, jeszcze na sam koniec. Na sam koniec jeszcze wraz z moją choineczką, taką jak leci z niej woda! Nie, jednak bez choineczki. No to sama ja <laughs> jeszcze chciałabym Wam złożyć serdeczne życzenia, bo jak pewnie wiecie, już za parę dni, nie wiem w sumie kiedy wstawię ten film, ale już niebawem Wigilia i święta, a więc z tej okazji chciałabym Wam złożyć życzenia. Także no co mam jako końska youtuberka mogę Wam, czego mogę Wam życzyć? Sukcesów w jeździectwie, jakichś kolejnych celi, wygranych zawodów, albo nawet nie wygranych, po prostu udanych zawodów, żebyście z Waszymi końmi albo końmi, które lubicie, robili właśnie coraz więcej postępów, żebyście spełniali się w tym, co robicie. No i wesołych świąt, także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć! O, trochę nie widać tych moich... Leci z tego woda! Dobrze, a więc nie widać, ale ja mam tutaj takie ładne różki. Czekajcie, o. Tu jest cień jakiś na mnie. I w ogóle naprawdę ta choinka puściła soki i zaczęła generalnie przeciekać. <laughs> I teraz stoi w misce, także no cóż. Czy to się będzie tu... Nie, nie będzie się trzymało. O.